Kochani, witam Was bardzo serdecznie w magicznym świecie ta tarota. Ja jestem wróżka Sabrina i będę Waszym y, przewodnikiem po tym magicznym świecie. Y, razem będziemy odkrywać y, tajemnice y, tarota. Kochani, z okazji Sylwestra chciałabym życzyć Wam udanej zabawy, szczęśliwego yy, nowego roku, spełnienia yy, marzeń i realizacji yy, Waszych planów. Kochani, yy, moje czytania są bezterminowe, co oznacza, że będą one aktualne nie w tym czasie, w którym ja je nagrywam, ale w tym czasie, w których Wy je słuchacie, czy też odtwarzacie. Kochani, czas w tarocie jest płynny i się przesuwa, co oznacza, że to, o czym ja mówię w czytaniu, nie musi się wydarzyć akurat w tym, w tym konkretnym czasie, ale to wcale nie oznacza, że się nie, nie wydarzy, bo to może się wydarzyć w zupełnie innym, innym czasie. Te czytania są ogólne, czyli są dla, dla każdego, kto będzie ich słuchał. Kochani, ja nie robię czytań in, in, indywidualnych z racji na inne obowiązki, które mam. Teraz tak, z mojej strony to wszystko. Żegnam się z Wami i zapraszam Was na kolejny, na, zapraszam Was do wysłuchania moich czytań.
w Sylwestra. Zrobimy czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zapraszam, do usłyszenia. Pa, pa!